Rodzina myszek. The Mouse Family. On Monday the mice are washing. It is busy day. Some socks, some shirts, and dungarees. There is no time to play. W poniedziałek myszki piorą. To pracowity dzień. Trochę skarpet, koszuli i ogrodniczek. Nie ma czasu na zabawę. Reading, czytanie. At bedtime, Flo is reading before she goes to sleep. She tucks herself up tight in bed and learns her A B C. Czas na sen. Flo czyta przed zaśnięciem. Otula się w ciasno i w łóżku uczy się abecadła. Digging, kopanie. Out digging on a Tuesday. The mice are cleaning bins. There is a lot of work to do before they plant their seeds. We wtorek myszki kopią i pielą chwasty. Jest dużo pracy do zrobienia, zanim posieją nasiona. Walking, spacerowanie. Out walking in the afternoon. The mice are holding hands. They love to hug her as they walk along the golden sands. Po południu myszki spacerują, trzymają się za ręce, uwielbiają rozmawiać podczas spaceru po złotych piaskach. Baking, pieczenie. On Wednesday the mice are baking crisps, cookies, With the tray. Don and Archie help themselves, so they are sent away. W środę myszki pieką chrupiące ciasta. Wypełniają talerz. Don i Archie wyjadają wiosłowałem chcą wyjść.
Łowienie ryb, fishing. Po południu wędkowanie. To myszki lubią najbardziej. Rozkładają się w zakolu rzeki z wędkami i siatkami. Fishing in the afternoon is what the mice like best. They settle by the river bank with fishing lines and nets. Zakupy, shopping. W czwartek y, myszki idą na zakupy. Po smaczny ser, owoce i orzechy, marchewkę i groch. On Thursday the mice go shopping to buy some tasty cheese. They also buy some fruit and nuts, some carrots and some peas. Noszenie, dźwiganie, carrying. Teraz wszystkie myszki niosą wielkie ciężary. Każda ma torbę z zakupami, gdy tak idą wzdłuż drogi. Now all the mice are carrying a very heavy load. Each has a bag of shopping as they walk along the road. Jedzenie, eating. Myszki jedzą kolację i wszystkie zgadzają się ze sobą, że nie ma nic lepszego od złotego tostowego serka. The mice are eating supper and all of them agree that there is nothing better than golden toasted cheese. Sprzątanie, cleaning. W piątek myszki sprzątają. Każda myszka ma pracę do zrobienia. Zamiatanie, wycieranie kurzu, polerowanie. Tak wiele trzeba zrobić. On Friday the mice are cleaning. Each mouse has work to do. Sweeping, dusting, polishing. There is so much to get through.
Zjeżdżanie, sliding. Zjeżdżając na zjeżdżalni, która kręci się w kółko, myszki ślizgają się z samej góry aż do samej ziemi. Sliding on a helter-skelter, going round and round, the mice slide from the very top until they reach the ground.
Mogę zainstalować. Mogę zainstalować.
Granie, playing. Tej nocy myszki grają. Wszystkie stoją razem ze skrzypcami, bębnami i cymbałami, mają swój własny mały zespół. That night the mice are playing. Together they all stand. With fiddle, drums and xylophone, they have their own small band. Pływanie, swimming. W sobotę myszki decydują, że chciałyby się zabawić. Wszystkie idą pływać w jeziorze, potem wygrzewają się na słońcu. On Saturday the mice decide that they would like some fun. They all go swimming in the lake, then dry out in the sun. Wspinaczka, climbing. Teraz myszki wspinają się na drzewa, wspinają się bardzo wysoko, używają ogonków, żeby się mocno trzymać. Wydaje się, jakby dotykały nieba. Now all the mice are climbing. They climb up very high. They use their tails to hold on tight and seem to touch the sky. Huśtanie się, swinging. Don huśta się na linie, huśta się wysoko i nisko. Inni przychodzą przyjrzeć się jego zabawie, chcą spróbować. Don is swinging on a rope. He's swinging high and low. The others come to watch him play. They want to have a go. Bieganie, jogging. Wyjście na biegi w niedzielę. To właśnie lubią myszki najbardziej. Ale Don i Archie biegną zbyt szybko i muszą się zatrzymać, żeby odpocząć. Going jogging on Sunday is what the mice like the best. But Don and Archie run too fast and have to stop to rest.
Żeglowanie, sailing. Myszki żeglują po morzu. W ich własnej łodzi unoszą się na wodzie całe popołudnie. Potem Archie wiosłuje do domu. The mice are sailing on the sea in a boat all of their own. They float along all afternoon. Then Archie rows them home. Spanie, sleeping. Myszki śpią w swoich łóżkach. Jest późno w nocy. A na zewnątrz, na niebie w górze księżyc świeci jasno. The mice are sleeping in their beds. It's very late at night, and outside in the sky above, the moon is shining bright.